Yy, wymyślcie jakieś przywitanie. Okej. Otwierz... Otworzymy dzisiaj Moji Popsy. Odpowiem na wasze pytania. Pokażę też, jak zrobić fajny znacznik na drzwi. Okej, zaczynamy. Dobra, to otwieramy. Siup. Zobaczcie. Uwaga, co mamy. To jest chyba szminka. Macie. A jaką ma zwariowaną buźkę. Znaczy taką bardziej słodką. Okej, zobaczmy na odwrocie. O, tu jest bardziej szalona. No. Zobaczmy teraz, jakie są do zdobycia. Zobaczcie, ile ich jest. O, jest moja szminka. Nazywa Scarlett. Zobaczmy teraz tu. I jeszcze tu. Napiszcie, który chcielibyście zdobyć, bo ja bardzo to płótno. Teraz z moją Scarlett odpowiem na pytanka. Okej, odpowiadam na pytanie. Z czego najbardziej lubię tworzyć? Najbardziej lubię tworzyć z papieru, na przykład kwiatki. Na przykład takie. Lub takie. Zapomniałam dodać, że pierwsze pytanie było od Sabiny Kudelskiej. Poczekajcie. Teraz pytanie o wojownikach od Kaja Dudek. Ulubiony kot ze starszyzny. Moim ulubionym kotem ze starszyzny jest Jedno oko. Kolejne. Dobra, lecimy z całą serią pytań od Kai. Znowu od wojowników. Ulubiony medyk. Moim ulubionym medykiem jest Żółty Kieł i uczennica Rozżarzona Łapa. Na razie, znaczy skóra, przepraszam. Pytanie, czy podobają mi się wojownicy? Tak, mega lubię to czytać. Tak jak widać, bardzo lubię czytać <laughs> wojowników. I ostatnie od Kai. Zrobisz kiedyś quiz o sobie? Nie wiem. Może. Może tak, może nie. Okej, kolejny Moji Pops. Czy tu będzie płótno? Czy tu będzie płótno? Uwaga, uwaga. Uwaga. Nie, to jest ciasteczko. Ej, ale słodkie. Dobra, zobaczmy jego drugą buźkę. Tylko druga buźka jest taka. Przesyła wam całuski. Także mamy już nasze ciasteczko i szminkę. Następny, uwaga, macie chwilę, żeby napisać do, w komentarzu, jaki będzie następny. trzy, dwa, jeden. Szybko możecie zerknąć, jakie są. I Uwaga. Tu jest <clears throat> taki jakiś... To jest deserek. Kto zgadł? Nie, ona jest smutna. Więc zostawcie dla niej kciuka do góry. Więc tak prezentują się wszystkie. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście jeszcze więcej odcinków o Moji Popsach, czy ogólnie takich dłuższych, bo jest to już drugi taki długi film na tym kanale. Tak jak mówiłam, piszcie e, przywitania na wypadek, gdyby był jeszcze jakiś długi odcinek, bo mam nadzieję, że będą. I proszę też o napisanie na przykład, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Dobra, przechodzimy do kolejnych pytanek. Kolejne pytanie jest od Ani Kępy pięć siedem cztery sześć. Jak masz na imię? Ja mam na imię Iga. Może już wiecie, bo kiedyś pokazywałam odcinek, co przywiozłam z wakacji i tam była właśnie koszulka z imieniem Iga. To także kto ogląda moje wszystkie filmy, ten wie. Jaki jest mój ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to zielony, żółty i niebieski. Ile mam lat? Mam jedenaście lat. Pokażesz kiedyś twarz? No na razie nie. No, chociaż może kiedyś. Masz jakieś zwierzę? Tak, mam. Mam psa, kota i świnkę morską. Psa i kota mogliście też zobaczyć na niektórych z odcinków, także kto już jest dłużej na tym kanale, to powinien znać. I a świnkę morską może kiedyś pokażę. Ma- Aha, i to tyle. Dobra. Dziękuję bardzo wszystkim za pytanka. Przechodzimy teraz do zawieszki na drzwi. Znacznik zrobiony. Zrobiłam już wcześniej, bo nie chciałam Was nudzić całym robieniem. Oczywiście długość możecie nadać sami, ale w moim przypadku bok dłuższy ma piętnaście, a ten krótszy sześć. Oczywiście wzór możecie wykonać też taki sam. Dobra, to teraz przejdźmy do kolorowania. Tak wygląda pokolorowane, a teraz wycinamy. I voilà. Oczywiście można zrobić to z dwóch stron, na przykład napis nie wchodzić, ale zapomniałam, że te markery bardzo przebiegają, więc ja zrobiłam tylko jedno. Tak jak mówię, proszę, no możecie pisać jakieś przywitania na wypadek, gdyby było więcej długich filmów. I dziękuję za po prostu oglądanie. Pozdrawiam też wszystkich moich widzów i tych troszkę starszych, co są ze mną od dawna, i tych nowszych. Wszystkich Was bardzo pozdrawiam. No. A ja żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmie. Pa! Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie kciuka do góry.